Siema, z tej strony Barxxx. Niestety jakiś mam problem z programem do nagrywania i niestety 3 razy się już wysypał. Mam nadzieję, że teraz się uda nagrać. No cóż, dzisiaj mamy WZT sprzedaży. Powiem krótko, nie opłaca się, jeżeli chcecie oczywiście kolekcjonować, no to możecie go brać, ale mówię, no często magazyn amunicji pada. Dużo można się powkurzać na ten pojazd. Tak samo T28E F30, który też jest w sprzedaży. No, ale według mnie nie opłaca się w tej cenie go brać. Około 200 chyba złotych, z tego co widziałem. Zobaczymy zaraz. Nie, 100, 120. No ale według mnie nadal się nie opłaca go brać. No i teraz tak. Chciałem dokładnie to nagrać, ale niestety materiał przepadł. Pokrótce jest to tak popierdzielone, że musiałbym to nagrać co najmniej 15 minut. No, żeby to wszystko omówić, ale nie mam niestety tyle czasu. Ale pokrótce wymienię to, co jest najważniejsze. Czyli tak, mamy instruktorów pierwszej, drugiej, trzeciej klasy. Trzeciej klasy to są jacyś, nie wiem, unikalni, czyli pierwsza klasa, no to zajmuje 3 miejsca i to jest na przykład Sabaton, drugiej klasy nie wiem, co to są, bo nie podali przykładu, ale Śnieżka na przykład, to jest klas instruktorzy trzeciej, zajmuje jedno miejsce. I ogólnie pokażę, to jest mniej więcej Transfer Directive, to też tego opisu nie trzeba czytać, bo jest wszystko pokazane. Po jednym perku, jeżeli wasza załoga ma, no to wtedy ma 19 punktów. Z tego co zrozumiałem, jeżeli załoga jest pięcioperkowa, no to już osiągacie 100%, czyli 80 poziom. No i macie wtedy 4 miejsca na instruktorów i 3 na pojazdy specjalne, znaczy nowe specjalizacje na 3 pojazdy. Jak macie mniej, no to czekajcie, 52, no to jest mniej. 26 to macie tylko jedno miejsce, czyli po prostu w zależności ile macie zdobycie punktów, tyle macie. No i instruktorzy, jak widzicie, dają różne, to jest drugiej klasy, to jest pierwszej, czy po jednym jakiejś tam umiejętności, czy dwóch. Są też sytuacyjne. No i to jest podzielone na szkolenie taktyczne, artyleryjskie, techniczne, kierowcy i operacyjne. Najciekawsze oczywiście są te na końcu odblokujemy za pomocą 30 punktów. No ale ogólnie to jest takie masło maślane te perki. Ale zobaczymy. Niestety nie zdążę je omówić. Tu są misje ogólnie, żeby zagrać dwie bitwy różnymi klasami. I drugiego dnia to samo. To są nagrody do wybrania.
I cóż, po prostu zatrzymajcie sobie filmik, żeby zobaczyć dokładnie, co tam piszę. Mam nadzieję, że mi się program drugi, czwarty raz nie wykrzaczy i już będę mógł to wrzucić. Jak dla mnie to jest po prostu zamatłane. Ci instruktorzy po prostu dorzucają niepotrzebny, niedotrzebny ten. Z tego co zauważyłem, ta gładka jazda, gdzie ona jest? To ogólnie zaraz wam pokażę. Ona jest ogólnie tu jest też taka gładka jazda, ale to trzeba być blisko sojusznika. Gdzie tu jest? No i tu też jest prowadzenie pojazdu i tu gdzieś też jest prowadzenie pojazdu. No. No i to jest takie, kurde, bez sensu. Tu też jest to prowadzenie pojazdów, czyli w sumie w trzy takie perki. No dwa są zależne od sytuacji. No. Czy aby na pewno byłby potrzebny taki perk, to sami odpowiedzcie na to. Dobra, postaramy się wieczorem to dokładniej omówić. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.